Z Hiszpanii wróciłaś już kilka dni temu. Jak twoja rodzina zareagowała na twoją obecność w programie, na to, jak ty się pokazałaś, co ci mówili, jak to wszystko podsumowali?
Mhm. Bardzo bałam się powrotu do domu i spotkania z moją rodziną, ale ten program zrobił coś naprawdę niesamowitego. Bardzo, ale to bardzo nas zbliżył, bo jak wyszłam, to dostałam po prostu przeogromne wsparcie od mojego rodzeństwa, od mojej mamy, a nawet mój młodszy brat, z którym od wielu lat tak naprawdę się gdzieś tam nie możemy dogadać, bo on taki jest ten okres taki trochę dojrzewania jeszcze, buntu, gdzieś tam na studia poszedł, więc ja w Gdańsku, on w Poznaniu, w ogóle nasze drogi tak się trochę rozeszły i widzimy się tylko od święta, a on nagle okazał mi mega zrozumienie, mega wsparcie, gdzie zawsze my tam naprawdę się kłóciliśmy, się wręcz nie lubiliśmy, a on nagle właśnie i uspokajał moją mamę, mówi: mama, jak tam do ciebie ktoś pisze, to ty w ogóle się nie przejmuj, że to są w ogóle nie warci ludzie uwagi.
Buntu.
Szczerze, dla mnie to jest największa wygrana. Żaden program mi by tego, że tak powiem, żadna wygrana w programie nie dałaby mi tego, co teraz dostałam. Naprawdę, także ja jestem mega zadowolona. Cieszę się bardzo. Mama powiedziała, że oglądając mnie nie było ani jednej sytuacji, w której by pomyślała, że na przykład jest na mnie zła, albo że nie wiem, nie daj Boże się mnie wstydzi czy coś. Jak przyjechała po mnie, mówi: jestem dumna z ciebie, brawo.
A jakie wiadomości dostaje twoja mama? Bo została poniekąd chyba w to wciągnięta.
No właśnie, moja mama nie, ponieważ moja mama w zeszłym roku wzięła ślub i ma inne nazwisko, więc na szczęście ona nie dostaje, ale za to mój młodszy brat, który ma właśnie moje nazwisko, mamy takie samo, on za to dostaje podobno bardzo dużo wiadomości.
I jakiego typu są te wiadomości?
Nie wiem, nie chciał powiedzieć. Nie chciał powiedzieć mojej mamie. Ja z nim jeszcze tak na ten temat akurat nie rozmawiałam.
A podejrzewasz, że one są bardziej negatywne?
Negatywne, negatywne, bo on od razu w trosce o mamę, od razu też do niej zadzwonił, mówi: mama, ty tego jak coś nie czytaj, nie odpisuj w ogóle na to, nie czytaj. Mama mówi: ale ja nic nie dostałam. On mówi: no to dobrze, ale jakby coś, no to nie reaguj, nie? Więc raczej to nie były miłe rzeczy.